Horoskop numerologiczny dla numerologicznych piątek. A piątki w tym miesiącu powinny bardzo uważać na to, co powtarzają. W sensie takim, że czasami zdarzy nam się powtórzyć jakąś plotkę, przekazać dalej jakąś informację. Czasami to jest jakiś fake news albo informacja nieprawdziwa, albo nie do końca zweryfikowana. W tym miesiącu różne osoby będą Wam chciały przyklejać, powiedzmy, łatkę źródła, że to Ty to powiedziałaś, że to Ty to wymyśliłaś, że to od Ciebie ta informacja poszła. Więc tutaj, szanowne piątki, nie zawsze, nie w każdej, powiedzmy, okoliczności będziecie miały ten komfort do tego, że każda osoba może tutaj, powiedzmy, być godną zaufania. Natomiast też przy kodzie 5.5 trzeba będzie uważać na takie sytuacje, gdzie jakby tu powiedzieć, pewne, tam gdzie przyznamy się do błędu, tam gdzie przyznamy się do winy, tam tutaj będą też nam tego rodzaju łatki przyklejać. I nie żebyście mnie Państwo mieli źle zrozumieć, ale jeżeli na przykład ja przyznam się, że coś zrobiłem źle, długo będzie się za mną ta historia gdzieś tam powiedzmy ciągnęła. Jeżeli ja będę bił się w pierś, że moja wina, moja wina, wiele osób weźmie to jako dobrą monetę, żeby się gdzieś tam powiedzmy nade mną znęcać albo mi tą łatkę cały czas przyklejać. Więc tutaj, tam gdzie nawet te błędy popełniacie, nie bijcie się w piersi, lepiej powiedzmy te błędy naprawiać, ale nie tak, żeby pozwolić sobie na to, żeby z siebie zrobić jakiegoś kozła ofiarnego. Kolejna sprawa, też przy konfiguracji czwórki z piątką mogą się pojawiać jakieś problemy z osobami starszymi w waszym horoskopie, w sensie takim, że albo jakaś osoba może troszeczkę powiedzmy dziecinnieć, może troszeczkę naiwnieć, starsze osoby mogą gdzieś tutaj powiedzmy tracić te swoje siły, te swoje moce, więc czasami może to zwiastować takie historie, gdzie trzeba będzie kogoś z rodziny przypilnować, żeby ktoś nie podpisał błędu, żeby ktoś starszy nie dał się oszukać, żeby ktoś powiedzmy ze starszych ludzi nie był manipulowany, że tak to określę. Ale też na przykład w sprawach zawodowych bardzo uważajcie na to, by nie popełniać błędów działając w pośpiechu. Że nagle ktoś Wam może chcieć zrobić w cudzysłowie deadline, albo że na ostatnią chwilę to, tamto, wamto, musisz już teraz natychmiast i tak dalej. Tam, gdzie jawi się jakaś sytuacja wywołująca pośpiech, tam wy włączajcie swoją ostrożność, bo to będzie taka powiedzmy przestrzeń, gdzie możemy coś źle wykonać, możemy coś źle zmierzyć, możemy źle wydać pieniądze, możemy źle policzyć pieniądze, więc tutaj tam, gdzie się człowiek śpieszy, tam się diabeł cieszy, jak to mówią. Natomiast też wy w tym miesiącu bardzo też uważajcie na takie czeskie błędy przy zapisach, że możemy coś wpisać na odwrót, możemy zapomnieć kodu, możemy zapomnieć hasła, mogą nam się poprzekręcać jakieś tam liczby i litery, więc gdybyście chcieli zmieniać jakieś tam powiedzmy hasła, to zróbcie tak, żeby to hasło pamiętać. Gdybyście chcieli zmieniać jakieś tam powiedzmy piny, to tak, żeby tutaj powiedzmy to wam z głowy nie uciekło.
Natomiast też w maju u piątek też będzie taki czas, gdzie troszkę trzeba będzie zwracać uwagę na jakość różnego rodzaju usług dla Was świadczonych. Że na przykład idziemy do fryzjera, idziemy do kosmetyczki, no niekoniecznie musimy być zadowoleni z tego rezultatu, ale też na przykład wtedy, kiedy na przykład zaczynamy coś robić, nie od razu to nam będzie wychodzić. Więc to jest taki czas, gdzie też w maju możemy się uczyć na błędach własnych. Więc gdybyście chcieli gdzieś tam powiedzmy uczyć się czegoś ważnego i byłaby powiedzmy sytuacja, że moglibyście zmarnować jakąś cenną substancję, albo tutaj na przykład pierwszy raz pieczecie jakieś tam super ciasto, ma być takie super, niekoniecznie musi Wam powychodzić. Więc tutaj z tym powiedzmy robieniem pewnych rzeczy po raz pierwszy, nie zawsze tutaj mielibyście do tego zwyczajnie szczęście. Natomiast też będą się powtarzały w tym miesiącu jakieś stare powiedzmy schematy. Czyli na przykład, że bardzo się pilnujcie, żeby nie wejść w jakiś niewłaściwy nawyk. Czyli na przykład, jeżeli mieliśmy jakieś tam nałogi, to absolutnie unikajmy jakichś tam miejsc, gdzie te nałogi mogą nas dogonić, że załóżmy nie paliłem papierosów, teraz to palenie wróci. Gdzieś tam powiedzmy nie robiłem jakichś tam powiedzmy niefajnych czynności, teraz tutaj mogę się, że tak powiem, pokusić o coś, po coś i tak dalej. To nie byłby dobry czas, bo niestety w maju pewne niedobre nawyki będą się też mogły poutrwalać, ale jeżeli na przykład w maju rozpoczniecie jakiś fajny nawyk typu jakaś dieta, typu na przykład powiedzmy bieganie, chodzenie na siłownię i tak dalej, to tutaj te rezultaty będą powiedzmy powtarzane i utrwalane, ale tak jak powiedziałem, nie od razu wszystko może nam wychodzić, więc gdybyście chcąc się na przykład odchudzać porywali na bardzo drastyczną dietę, takiego rygoru bym Wam nie polecał. Gdybyście gdzieś tam na siłowni chcieli od razu gdzieś tam powiedzmy dźwigać jakieś wielkie ciężary, też na takie duże rzeczy bym się nie porywał. W sensie takim, że ósemka w domu piątym będzie mówiła o tym, że mierz siły na zamiary, czy to powiedzmy materialnie, czy to zdrowotnie, czy jakkolwiek inaczej. Horoskopy tygodniowe, horoskopy miłosne, horoskopy codzienne, wszystko to ukazuje się w naszych social mediach. Możecie nas spotkać na Facebooku, możecie nas spotkać na TikToku, możecie nas spotkać na Instagramie. Dobrawróżba.pl, tam znajdziecie mnie i także moich kolegów, koleżanki, które z nami współpracują. Zapraszam serdecznie, Sylwester Chordecki.